W 2140 roku kobiety stały się dominującą płcią i przejęły kontrolę nad społeczeństwem, co pozwoliło im szybko pchnąć ludzkość do przodu poprzez dyscyplinę, pokój i ogromny postęp technologiczny. Zamiast mieszkać w miastach, stworzyły kolonie na wsi, a gosposia SI zajmuje się wszystkimi obowiązkami, takimi jak gotowanie, sprawdzanie stanu zdrowia właściciela i szycie za niego nowych ubrań. Nie ma żadnej przemocy, a grzywny są nakładane za drobne wykroczenia, takie jak używanie niewłaściwego pojemnika na śmieci. W rezultacie średnia długość życia wynosi obecnie 150 lat. Ich walutą są punkty społeczne, które zdobywają, będąc posłusznymi, i tracą przez złe zachowanie. Są też przerwy na przytulenie się. Nauczycielka historii Rada opowiada klasie o tym, jak wyglądał świat, gdy mężczyźni dominowali w społeczeństwie, przynosili tylko nienawiść i przemoc, które skutkowały wojnami i zmianami klimatycznymi. Następnie w 2030 roku, podczas konfliktu między Stanami Zjednoczonymi a Koreą Północną, niektórzy naukowcy opracowali wirusa, który zniszczył wszystkich ludzi w amerykańskiej armii. Jednak wirus szybko rozprzestrzenił się na resztę świata i ostatecznie zabił 99% męskiej populacji. Wtedy kobiety przejęły kontrolę i odwróciły wszystkie szkody wyrządzone przez mężczyzn, czyniąc ziemię lepszym miejscem do życia. W dzisiejszych czasach dzieci płci męskiej są niezwykle rzadkie, a kiedy się rodzą, są wysyłane do slumsów. Męska populacja jest postrzegana jako małpy, ponieważ mają niską inteligencję, są brudni i interesują się tylko stosunkami płciowymi i przemocą. Żyją też tylko około 30 lat. Mila jest ciekawa slumsów i Rada zabiera dziewczyny na wycieczkę klasową. Slumsy to stare miasta, które mają bardzo prymitywną technologię i dostęp tylko do podstawowych potrzeb. W slumsach mieszka Gera, facet, który desperacko pragnie zrobić coś niegrzecznego z kobietą. Jest też Baron, przywódca slumsów. Chce rozpocząć powstanie przeciwko kobietom i często wygłasza przemówienia, aby skłonić innych facetów do poparcia go. Dzisiejsze przemówienie zostaje przerwane przez przybycie Rady i jej klasy, a mężczyźni wpadają w złość, gdy zdają sobie sprawę, że są traktowani jak zoo. Jeden z nich za żartu ściąga spodnie, ale dziewczyna nie rozumie tego jako powitanie i w odpowiedzi podnosi spódnicę. Mężczyźni zaczynają się ekscytować, więc Rada odsyła dziewczyny z powrotem do autobusu, tylko po to, by zauważyć brak Mili. Rada pędzi znaleźć Milę i znajduje ją wpatrującą się w kaczkę, ponieważ nigdy wcześniej nie widziała zwierzęcia, ponieważ są one zabronione w kolonii. Gera nagle zaskakuje ich, zabijając zwierzę, a kiedy ich krzyki zwracają uwagę faceta, Gera natychmiast je ukrywa. Gdy mężczyzna odchodzi, Gera całuje Radę, która wpada w panikę i uruchamia gwizdek alarmowy. Hałas powoduje ból głowy Jerry, ale zdradza również ich lokalizację i wkrótce mężczyźni je znajdują. Zostają zabrani do barona, który postanawia zorganizować konkurs policzkowania, a zwycięzca będzie mógł zrobić to z kobietami. Chcąc je chronić, Gera bierze udział w konkursie i denerwuje się, gdy jego przeciwnik okazuje się gigantem. Uderzenie Jerry jest słabe i nic nie robi mężczyźnie, który natychmiast reaguje własnym uderzeniem. Na szczęście jest powolny i Gera szybko go unika, przez co baron zostaje znokautowany. Podczas gdy wszyscy są rozproszeni, Rada i Mila biegną z powrotem do swojego autobusu, który ma pole siłowe, które powstrzymuje chłopaków przed dotarciem do nich. Podczas gdy dziewczyny uciekają autobusem, Gera również ucieka, ponieważ ludzie barona chcą go ukarać.
Jakiś czas później autobus zatrzymuje się w slumsach, aby zdobyć baterię, a po tym, jak odjeżdża, Gera ujawnia, że ukrywa się w beczkach z bateriami. Spotyka właściciela autobusu Julię, który pracuje jako opiekun nasion, co oznacza, że jest jednym z niewielu uprzywilejowanych mężczyzn, którym wolno zapładniać kobiety. Autobus jest na autopilocie i nie może się zatrzymać, więc Julii zgadza się wypuścić Gerę, gdy dotrą do kolonii. Podczas rozmowy Julii wypija dużo bimbru Jerry i upija się tak bardzo, że w końcu wyskakuje z autobusu do lasu. Wciąż zdeterminowany, by uciec przed ludźmi barona, Gera zakłada zapasowy mundur Julie i udaje nowego opiekuna nasion. Chwilę później Gera dociera do kolonii Dwa Wzgórza, gdzie niewidzialna bariera otwiera się, by wpuścić go do środka. Kobieta oprowadza go po kolonii, a Gera jest zaskoczony, widząc, jak wiele dziewcząt jest podekscytowanych jego obecnością. Tej nocy w telewizji na żywo Gera gryzie święte jabłko i składa przysięgę, że będzie rozmnażał zdrowe i inteligentne dzieci. Chce natychmiast rozpocząć pracę, więc zostaje zabrany do komory reprodukcyjnej i spotyka kobietę, której wcale nie pociąga. Jego rozczarowanie wzrasta, gdy nagle rura zostaje podłączona do jego krocza i zaczyna go doić. Aby się rozproszyć, myśli o Radzie, podczas gdy Rada również myśli o nim, używając zabawki. Następnego dnia Gera zostaje zabrany do bazy reprodukcyjnej, gdzie piękne kobiety zajmują się hodowcami nasion. Gera jest szczęśliwy, że może spędzić cały dzień rozpieszczany dobrym jedzeniem i masażami, ale cała ta uwaga powoduje, że sztywnieje. Pędzi do łazienki, aby znaleźć ulgę w dłoni, ale to powoduje uruchomienie alarmu. Okazuje się, że zarówno samouspokojenie, jak i stosunek płciowy są w kolonii nielegalne. Tymczasem Rada i jej rodzina są w lokalnym sądzie, ponieważ Mila powiedziała władzom o tym, co wydarzyło się podczas wycieczki klasowej, a teraz muszą sprawdzić, czy Rada i Mila są winni. Rada jest zdenerwowana i mówi swojej najlepszej przyjaciółce Y o pocałunku, ale Aje zapewnia, że nikt nie może się o tym dowiedzieć. Matka Mili, Vera, próbuje obwinić o wszystko Radę, więc Rada w odwecie mówi, że poszły do slumsów, ponieważ Mila o to poprosiła, pokazując nagranie z jej AI jako dowód. Wydaje się, że Rada może wygrać, ale Aje wcina się, by powiedzieć wszystkim o pocałunku. Wszystkie kobiety są zniesmaczone i Rada zostaje ukarana 80 godzinami prac społecznych, podczas gdy Aje otrzymuje w nagrodę 20 punktów społecznych. Wracając do Julie, udaje się on do slumsów i otrzymuje pomoc od dziadka Jerry, który mówi mu, aby zachował swoją tożsamość w tajemnicy. Następnie Julii zostaje przedstawiony baronowi, który od razu wie, że Julii skrywa tajemnicę i łamie mu palec. Baron prosi również o swoje spodnie, a kiedy je zdejmuje, wszyscy są pod wrażeniem jego męskości. Teraz baron jest drugim największym facetem w okolicy. Później, po strzyżeniu, do Julii podchodzi jedna z niewielu kobiet w slumsach, która oferuje mu leczenie palca. Zazdrosny baron mówi olbrzymowi, że Julii próbuje ukraść mu żonę, więc olbrzym wyzywa Julię na pojedynek. Gdy wszyscy miejscowi zbierają się, aby oglądać, gigant rozpoczyna walkę imponującym uderzeniem, które powala Julię, ale ku zaskoczeniu wszystkich szybko wstaje. Następnie Julii uderza giganta z powrotem z szokującą siłą, nokautując go. Teraz będzie mógł zrobić coś brudnego z żoną olbrzyma. W kolonii opiekunowie nasion są zabierani na spacer i opowiadani o wszystkich zasadach, których muszą przestrzegać, takich jak konieczność proszenia o pozwolenie na pierdnięcie i wejście do kapsuły, aby to zrobić.
W końcu docierają do posągu Grety Thunberg, która jest tu postrzegana jako bogini. Podczas gdy wszyscy są rozproszeni modlitwą, Gera ma dość wszystkich zasad i przekonuje kilku facetów, by poszli się zabawić. W pobliżu jest dostęp do morza, więc pędzą tam łowić ryby. W tym momencie pozostali zauważają, że nogi Jerry nie są ogolone i że ma on zapalniczkę, co jest zabronione. Zamiast podejrzewać jego tożsamość, uważają, że jest to część buntowniczej osobowości Jerry i są pod wrażeniem. Grupa świetnie się bawi razem w wodzie i rozpala ogień, aby ugotować ryby, ale dym uruchamia alarm przeciwpożarowy, a nad nimi pojawia się sztuczna chmura, z której pada deszcz. Kiedy wracają do ośrodka, zostają poinformowani, że ich karą będzie wycieczka do Muzeum Patriarchatu w celu reedukacji. Następnie Gera próbuje zrobić koktajl, a gestykulacja powoduje włączenie alarmu samozadowolenia. Następnie próbuje drugą ręką i nic się nie dzieje, potwierdzając, że to pierścień, który muszą nosić, odczytuje ich ruchy. Teraz chłopaki mogą być niegrzeczni na osobności własnymi rękami. Następnego dnia Gera korzysta z masażu, gdy nagle odkrywa, że jego opiekunem jest Rada, którą przysłano tu za karę. Zszokowany Gera udaje, że zranił się w kostkę i zostaje natychmiast zabrany. Później grupa rebeliantów Jerry zostaje zabrana do Muzeum Patriarchatu, gdzie są poddawani kilku prezentacjom, które uczą go, jak powinny wyglądać rzeczy zgodnie z nowymi zasadami. Kobiety są rasą nadrzędną, mężczyźni powinni być zdominowani, a stosunek płciowy jest obrzydliwy. Podczas gdy chłopcy są indoktrynowani, Rada i jej babcia Zoe obserwują z daleka, śmiejąc się z niezdarności Jerry. Zoe wspomina, że Gera jest uroczy i prosi Radę, by chroniła jego tożsamość zamiast go zgłaszać. Gdy chłopcy wracają do bazy reprodukcyjnej, Gera uczy pozostałych, że wszystko, co widzieli, to kłamstwo, a uczucie pożądania jest normalne. Jeden z mężczyzn jest zbyt podekscytowany tym pomysłem i prosi Radę o rozebranie się, ale zanim sprawy mogą się nasilić, Gera wcina się i odsyła faceta. Rada jest wdzięczna, ale nadal mówi Gerze, żeby opuścił miasto, bo inaczej zdemaskuje jego przykrywkę. W slumsach Julii stał się bardzo popularny. Myśląc, że traci władzę, baron rozkazuje swojej prawej ręce Krysie i grupie swoich ludzi zabić Julię. Grupa prosi Julię, aby poszedł z nimi szukać zapasów, co ma być pułapką. Jednak Julii imponuje wszystkim, będąc świetnym w pracy i znajdując dużo jedzenia. Krysa i tak próbuje go zaatakować, ale jego ciosy nie zadają żadnych obrażeń. Nagle zostają znalezieni przez wrogi gang zwany wiewiórkami, ale Julii odstrasza ich wszystkich w kilka sekund. Krysa i pozostali mężczyźni są pod jeszcze większym wrażeniem, więc postanawiają go nie zabijać. W międzyczasie okazuje się, że baron ma sekretny romans z Werą, która dowiaduje się od niego o tym, co dzieje się w slumsach. Po nocy namiętności postanawia przyjrzeć się profilom najnowszych opiekunów nasion i zdaje sobie sprawę, że prawdziwy Julii został zastąpiony naczelnym. Natychmiast wysyła alarm ostrzegawczy w całej kolonii, a przerażony Gera nie ma innego wyjścia, jak tylko uciekać.
Jednak gdy dociera do granic, niewidzialna bariera blokuje go, więc teraz musi się ukrywać. Skradając się, Gera znajduje Radę i prosi ją o pomoc w zamian za wszystkie razy, kiedy ją uratował. W tym momencie w okolicy zaczynają pojawiać się policjanci, więc Rada próbuje uciec z Gerą, ale zostaje zauważona przez IY. W slumsach Baron wraca, by znaleźć Julię żywego i żąda wyjaśnień od swoich ludzi. Krysa wskazuje, że Julii uratował życie, więc chcą go w pobliżu, a następnie Julii mówi, że slumsy również zasługują na demokrację. Baron odmawia oddania władzy, więc Julii zbiera mieszkańców wokół swojego okna, aby rozpocząć zamieszki, domagając się, aby wszystko było w porządku. Zdenerwowany baron prosi Werę o radę, a ona mówi mu, by zmusił tłum do przestrzegania jego zasad. W końcu baron zgadza się na przeprowadzenie wyborów, aby ludzie mogli wybrać nowego przywódcę. Po wyjściu Julie, baron prosi Krysę, aby również wziął udział w wyborach, mając nadzieję, że podzielenie głosów między swoich ludzi sprawi, że Julii przegra. Tej nocy wszyscy mieszkańcy oddają swoje głosy w toalecie, a baron uwalnia się w niej, aby zmącić wyniki. Jego sztuczka w końcu nie działa, ma tylko swój własny głos, podczas gdy Krysa wygrywa wybory z 18 głosami. Julii dostał tylko 16, ponieważ wielu mężczyzn wciąż nie ufa osobom z zewnątrz. Na osobności Krysa zgadza się być marionetką barona. Rada i Gera ukrywają się w domu Zoe. Kiedy asystent Very przychodzi sprawdzić dom, Zoe ukrywa duet w szafie ze swoim nielegalnym zwierzakiem. Gdy asystent Very zaczyna przeszukiwać dom, kot kicha i wysadza w powietrze ich przykrywkę. Zanim mogą zostać aresztowani, Zoe uderza asystentkę w głowę, aby ją znokautować. Następnie Zoe wydobywa swój stary rower i mówi Gerze, aby użył go do przekroczenia niewidzialnej bariery, ponieważ tylko obiekty poruszające się z prędkością ponad 80 km na godzinę mogą ją przeniknąć. W tym momencie matka Rady, Elaine, przyłapuje ich na gorącym uczynku, więc Zoe powala ją na ziemię, aby umożliwić duetowi ucieczkę. Duet wsiada na rower i jedzie do granicy tak szybko, jak to możliwe, co na szczęście działa i pozwala im przejść przez barierę. Uderzenie niszczy rower i ich ubrania, ale na szczęście mają ze sobą zapasowe. Następnie rozpalają ognisko, by spędzić noc w lesie. Następnego ranka Gera łapie wiewiórkę na śniadanie, ale Rada prowadzi wegetariańskie życie i jest tak zszokowana widokiem pieczonego zwierzęcia, że krzyczy. Zwraca to uwagę pobliskich mężczyzn, którzy natychmiast ruszają za nimi, więc Rada i Gera muszą uciekać, gdy chłopcy strzelają do nich strzałami. Niestety Rada potyka się o złamane drzewo i rani sobie nogę, co pozwala mężczyznom ich schwytać. Duet zostaje zabrany do slumsów, gdzie baron próbuje zbliżyć się do Rady, ale Gera go powstrzymuje. Inni mężczyźni również chcą mieć szansę na bycie z Radą, ponieważ mają być teraz demokratyczni, więc Krysa postanawia zorganizować konkurs policzkowania, a zwycięzca otrzyma Radę. Później baron okłamuje Werę, mówiąc, że nie widział zbiegów. Jakiś czas później Julii odwiedza Radę, próbując przekonać ją, że slumsy są świetne, jednak Rada dzieli się wszystkimi przywilejami, jakie mają w Two Hills i ostatecznie zmienia zdanie Julie, przytulając go. Postanawiają, że uciekną razem, gdy wszyscy pójdą spać.
Na zewnątrz Krysa zmusza mieszkańców do głosowania nad nową konstytucją, czytając na głos tylko fajne części, utrzymując w tajemnicy zasadę przeniesienia przywództwa na barona w ciągu 2 tygodni. Wszyscy są podekscytowani i głosują za, nie znając prawdy. W środku nocy Julii spotyka się z Radą i czekają, aż wszyscy zasną. Dzieli się z nią drinkiem, który natychmiast przyprawia ją o zawroty głowy i próbuje ją wykorzystać, ujawniając, że mimo wszystko nie chce wyjeżdżać. Do czasu przybycia Jerry znajduje płaczącego Julię i dowiaduje się, że Rada kopnęła go w krocze, aby uciec. Podczas gdy Gera biegnie znaleźć Radę, Julii idzie stawić czoła baronowi i Krysie, ogłaszając, że od teraz będzie nowym przywódcą. Po wielu poszukiwaniach Gera znajduje Radę siedzącą przy ognisku w lesie, więc delikatnie podchodzi do niej, mówiąc, że nic jej nie zrobi, jeśli nie chce. Następnie dzieli się smażonym kurczakiem, a Rada jest zszokowana tym, jak dobrze smakuje. Nagle Rada dochodzi do wniosku, że jeśli jedzenie mięsa jest tak dobre, to stosunek musi być jeszcze lepszy, więc zgadza się zrobić to z Gerą. Kiedy mają zacząć, przerywa im Elaine i dwóch strażników, którzy natychmiast ich aresztują. Podczas podróży powrotnej do kolonii, Gera zostaje postrzelona pistoletem usypiającym. Po dotarciu do Two Hills, Elaine prosi Verę o wybaczenie Radzie, oferując w zamian wydanie Jerry, aby Vera mogła go publicznie ukarać. Myśląc, że będzie to dobre za jej kariery politycznej, Vera zgadza się. Następnie Rada spotyka się i podejmuje decyzję o egzekucji Jerry. Później Gera budzi się przywiązany do krzesła. Kobiety dają mu specjalny zastrzyk i pytają o ostatnie życzenie, więc Gera prosi o pożegnanie się z Radą. Wzruszona tymi słowami Rada podbiega do niego i całuje go. Niestety jest to tylko wizja, którą ma w pokoju zamkniętym, gdzie bardzo zaawansowane maszyny są używane do śledzenia jego myśli. Jego fantazje są odtwarzane w telewizji, aby wszyscy mogli dowiedzieć się, jak paskudni są mężczyźni, a iluzje pokazują nawet reklamy. W międzyczasie Aje udaje się do Rady i pokazuje jej wizję pocałunku Jerry, co powoduje, że Rada udaje się do innych opiekunów nasion i przekonuje ich, by pomogli jej uratować Gerę. Wkrótce wszyscy przybywają do budynku Rady, aby poprosić o wolność Jerry. W tym samym czasie Gera otrzymuje swój drugi zastrzyk i widzi wizję świecącego koła, które decyduje, że jego los stanie się plastikową torbą, aby mógł swobodnie latać. Widząc to, inni opiekunowie nasion wzywają kobiety do okrucieństwa i grożą bojkotem produkcji nasion, dopóki Gera nie zostanie uwolniony. Vera wychodzi i próbuje udowodnić, że Gera jest naczelnym, który nie należy do cywilizacji, ale nikt jej nie wierzy, ponieważ jego myśli są łagodne, podobnie jak wizja, którą ma teraz Rada i on sam w zakończeniu Titanica. Nie chcąc stracić produkcji nasion, Vera oferuje uwolnienie Jerry, ale tylko wtedy, gdy ktoś weźmie odpowiedzialność za niego i jego przyszłe działania, a Rada zgłasza się na ochotnika, składając przysięgę na jabłko. Elaine robi to samo, by chronić córkę. Następnie Rada udaje się do komory egzekucyjnej i w końcu wyprowadza Gerę, by następnie zabrać go do pensjonatu. Gera próbuje wykorzystać okazję, by się nią zająć, ale Rada odchodzi, ponieważ nie jest w nastroju po tym całym bałaganie. Chwilę później Rada wraca i całuje Gerę, zanim w końcu zaczną być zajęci. Jednak gdy tylko skończą, Rada idzie do łazienki, aby użyć zabawki, aby skończyć.
Gera podąża za nią i próbuje przeprosić za to, że ją zawiodła, tylko po to, by nagle obudzić się i zdać sobie sprawę, że to wszystko było snem. Podczas gdy Gera próbuje zrozumieć wszystkie maszyny w domu, Rada i Elaine przychodzą wyjaśnić kilka rzeczy. Przyznały mu 300 punktów społecznych na jego ringu, jeśli złamie zasady, straci punkty, a jeśli osiągnie 0, wszyscy zostaną ukarani. Gera natychmiast traci 13 punktów za niedokończenie śniadania i używanie wulgarnego języka. Rada i Gera wychodzą razem na cały dzień i spacerują po kolonii, gdzie Gera jest dyskryminowany za bycie naczelnym. W końcu dołączają do gry w siatkówkę, ale duch rywalizacji Jerry nie jest tutaj normalny i powoduje, że dziewczyny walczą ze sobą. W międzyczasie Elaine decyduje się kandydować na przywódcę kolonii w nadchodzących wyborach i zaczyna od kupowania głosów opiekunów nasion. Przynosi im mnóstwo prezentów i obiecuje, że jeśli wygra, stosunki seksualne staną się legalne, pokazując im na dowód swoje piersi. W slumsach Julii znajduje list od Jerry, który wyjaśnia, że uciekł z Radą. Wściekły Julii łamie stół i upija się. Podczas wygłupów w biurze barona znajduje dziwny zamek i niszczy go, aby znaleźć pierścień, którego baron używał do komunikowania się z Werą. Nagle wyłącza się zasilanie i wszyscy udają się do Julii w poszukiwaniu rozwiązania. Kiedy dowiaduje się, że baron miał kontakty w mieście, wypróbowuje pierścień i rozmawia z Werą, która natychmiast się rozłącza. W tym momencie obok przelatuje pszczoła, a Julii natychmiast podąża za nią, aby znaleźć ulica. Miód jest obecnie rzadkością, więc Julius przynosi ul, aby napełnić słoik, a pszczoły wielokrotnie go żądlą. Wieczorem spotyka się z Werą i daje jej miód, ale zamiast prosić o prąd, prosi o odesłanie do Two Hills. W pobliżu Baron i Krysa szukają jedzenia i znajdują samochód oraz szkielet z bronią. Następnie naprawiają zasilanie i wracają do slumsów, gdzie odzyskują moc dzięki pistoletowi. Kiedy wiewiórki przychodzą, aby rozpocząć walkę, Baron próbuje powstrzymać je swoim pistoletem, ale mają większą broń i nie boją się. Aby zmusić je do odejścia, Baron pozwala im zabrać Krysę. W międzyczasie Elaine zmusza Gerę do pomocy w wykluciu się jaj martwego ptaka, aby poprawić jego reputację wśród lokalnych kobiet w ramach swojej kampanii. W tym momencie wszyscy otrzymują wiadomość z prośbą o obejrzenie wiadomości. Grupa robi to i odkrywa Julię narzekającego na sposób, w jaki żyją mężczyźni, obwiniając Gerę za zgubienie się podczas pracy. Gera próbuje podzielić się prawdą, ale kobiety mu nie wierzą i porzucają go. Później Julii zostaje powitany z powrotem jako opiekun nasion, a Vera nakazuje Radzie służyć Juliowi, dopóki nie wyzdrowieje. Podczas gdy Rada opiekuje się Julijem, ten wyznaje, że skłamał i powiedział te rzeczy tylko dlatego, że Vera go do tego zmusiła. Rada obiecuje, że Elaine może pomóc Juliowi, jeśli ten będzie dalej szczery, a on niechętnie się zgadza. Po wyjściu Rady, Gera przybywa, by zwyzywać Julię za jego kłamstwa, ale wszystkie jego przekleństwa powodują, że jego punkty społeczne spadają i jest zmuszony przestać. Julii po prostu odchodzi, a Gera w złości niszczy jabłko. Później, gdy Gera wraca do swojego mieszkania z Radą i Eleną, jest zaskoczony, widząc czekające radne. Są tutaj, aby oskarżyć Gerę o zniszczenie jabłka, które jest symbolem ich społeczeństwa, a zatem bluźnierstwem. Nagranie jest nawet puszczane w ogólnokrajowej telewizji, aby wszyscy mogli je zobaczyć.
Po odebraniu mu 100 punktów społecznych, Gera zostaje oskarżony o molestowanie, więc odbiera mu się kolejne punkty, a jego portfel osiąga 0. Rada przygotowuje się do wyrzucenia Jerry, ale w ostatniej chwili otrzymuje on punkt od anonimowego darczyńcy. W tym momencie wykluwają się ptaki, więc grupa kobiet również zaczyna przekazywać punkty w podziękowaniu za jego pomoc. Rada nie ma wyboru i musi odejść. Jakiś czas później Gera zakłada coś, co uważa za ładne ubranie i próbuje flirtować z Radą, przekazując nawet punkt na jej urodę. Jednak Rada wścieka się i krzyczy na niego, obwiniając go o to, że zawsze wpędza ją w kłopoty. Gdy jej złość rośnie, prosi go, by trzymał się od niej z daleka i odchodzi. Zdenerwowany tym Gera zostawia list pod drzwiami Rady i udaje się do granic kolonii, gdzie czeka na czas przytulania, aby zaoferować strażnikowi uścisk i ukraść jej urządzenie. Następnie wyłącza barierę i ucieka z kolonii, więc strażniczka natychmiast gwiżdże, by wysłać za nim drona. Pilnowanie drona sprawia, że Gera nie widzi nadjeżdżającego pojazdu, więc zostaje przez niego potrącony i ląduje w szpitalu. W swoim domu Rada znajduje list, który zawiera przeprosiny i pożegnanie od Jerry. Tymczasem Vera prosi barona, aby jego ludzie zaatakowali Two Hills. Następnego dnia Gera czuje się już lepiej i zostaje wypisany, więc Rada i Elaine zabierają go na funkcję macierzyństwa Very, podczas której zostanie wybrana następna kobieta, która zostanie zapłodniona. Kiedy Gera i Elaine pytają ją, Rada przyznaje, że chce zostać matką. W ramach swoich planów kampanii, Vera rzuca wyzwanie Elenie, aby wypróbowała wszystkie gry związane z wydarzeniem, ale jej plan się nie udaje, gdy Elaine pokonuje ją przy każdej okazji. W międzyczasie Rada i Aje udają się do tajnego teatru Zoi, gdzie gra ona niegrzeczne wideo, aby pokazać, jak prawdziwi ludzie zachodzili w ciążę. Rada jest przerażona, ponieważ wygląda na to, że kobieta jest torturowana i szybko odchodzi. Potem wpada na Gerę, która proponuje jej, że zamiast czekać na los na loterii, zrobi dziecko w naturalny sposób. Rada jest zniesmaczona tym pomysłem, ale Aje to lubi i prosi Gerę, by jej to zrobił. Gera spogląda na Radę, aby uzyskać pozwolenie, a ponieważ ona mówi, że może zrobić wszystko, co chce, Gera zgadza się zrobić to z IY później. Następnie wszyscy zbierają się, aby usłyszeć zwycięzców loterii, a Rada jest zaskoczona, gdy słyszy, że wygrała. W tym samym czasie Aje zabiera Gerę do siebie i próbuje odtworzyć to, co widziała na filmach, ale Gera uważa to za cringe i wychodzi. Postanawia wrócić na imprezę, gdzie Rada wygłasza przemówienie, ale ona przerywa, gdy go widzi. Zdając sobie sprawę ze swoich uczuć, Rada odrzuca nagrodę na loterii i zaczyna iść w kierunku Jerry. Nagle do środka wkracza baron ze swoimi ludźmi w starym samochodzie. Natychmiast porywają Radę i zaczynają niszczyć całe miejsce, szukając kolejnych kobiet do kopulacji, powodując chaos i ucieczkę wszystkich kobiet. Gdy ma już Elenę i Radę, baron szuka swojej zapłaty, ale znajduje puste pudełko. Dzwoni do Very z prośbą o wyjaśnienie, ale Vera mówi, że wie za dużo i musi odejść. W tym momencie strażnicy Very otaczają gang i celują w nich bronią, więc jeden z chłopaków powoduje eksplozję butelki z mlekiem, aby odwrócić ich uwagę. Podczas gdy gang i Rada uciekają, baron trzyma Elenę jako zakładniczkę na muszce i używa jej jako tarczy, aby również uciec.
Ukrywają się w centrum matki, gdzie przechowywane są wszystkie nasiona. Baron chce poprosić o nagrodę w zamian za życie Elini, ale Elaine wyjaśnia, że Vera będzie szczęśliwa, jeśli przegra konkurencję. Teraz są tam zamknięci, a wściekły baron zaczyna obwiniać Verę za wszystko. Słysząc to, Elaine oferuje, że go wyciągnie, jeśli wyzna prawdę o Verc władzom, a on się zgadza. Następnie Elaine i baron opuszczają budynek z pudełkiem zawierającym wszystkie kapsułki z nasionami. Kiedy strażnicy próbują ich zatrzymać, baron powstrzymuje ich, łamiąc niektóre kapsułki, co daje mu szansę na ucieczkę. Wracając do ludzi barona, chwytają Zoję i zmuszają ją do zabrania ich do jej domu, gdzie puszczają ją i proszą o jedzenie. Zoe wyciąga z szuflady kuszę i celuje w nich, a następnie zaprzyjaźnia się z nimi, ponieważ również chce walczyć o równe prawa. W międzyczasie Rada zostaje prawie złapana przez członka gangu, ale Gera ją ratuje i razem uciekają, by ukryć się w domu. Jednak AI domu odmawia wykonania rozkazów Rady, ponieważ ona i Elaine zostały pozbawione wszystkich przywilejów kolonii. Następnie duet sprawdza telewizor i dowiaduje się, że Vera obwinia o wszystko Gerę, więc domyślają się, że to ona stoi za atakiem. Chcą ponownie uciec, ale dom nie chce otworzyć drzwi. Gera i Rada zbliżają się do siebie i dzielą pocałunek. Sztuczna inteligencja domu próbuje powiedzieć im, żeby przestali, ale oni to ignorują. Ten bunt dezorientuje system i zmusza go do przywrócenia ustawień domyślnych, więc kiedy Rada to słyszy, wykorzystuje okazję, by zarejestrować się jako nowy członek kolonii. Teraz dom jest posłuszny i otwiera im drzwi do ucieczki. Podczas gdy baron opowiada Elenie o wszystkich nielegalnych rzeczach, których Vera jest winna, Zoe i jej nowy gang włamują się do domu Very i próbują ją zaatakować. Jednak Julii staje w jej obronie, szybko pokonując wszystkich facetów w ciągu kilku sekund, aby mogli zostać aresztowani. Wkrótce cała armia ochroniarzy znajduje Elenę i barona, ale na szczęście znajdują ich również Gera i Rada w starym samochodzie. Po upuszczeniu wszystkich kapsuł, wściekły baron wyciąga Gerę i uderza go za rozpoczęcie tego całego bałaganu, po czym wsiada do samochodu i ucieka. Martwiąc się o Gerę, Rada próbuje walczyć z nim o kierownicę, przez co pojazd wypada z drogi i grzęźnie w błotnistej rzece. Cała grupa z wyjątkiem Jerry zostaje natychmiast aresztowana, a Vera świętuje, robiąc niegrzeczne rzeczy z Juliem, podczas gdy więźniowie otrzymują karę oczyszczenia Oceanu Spokojnego. Później wiadomości donoszą o zniszczeniu wszystkich nasion, co sprawia, że opiekun nasion o imieniu Lucius płacze. Nagle zostaje zaskoczony przez Gerę i atakuje go za zdradę, ale Gera przekonuje go do pomocy, gdy mówi mu prawdę o Verc i baronie. Następnie Gera mówi mu o barierze, a Lucius ujawnia, że ma rower. Wsiadają na niego razem i pedałując naprawdę szybko, udaje im się przejechać 80 km na godzinę, z powodzeniem przekraczając barierę wokół kolonii. Następnego dnia Gera i Lucius spotykają się z dziadkiem Jerry i zaczynają opracowywać plan. Lucius dzwoni do jednego ze swoich przyjaciół hodowców nasion i dowiaduje się o karze na Oceanie Spokojnym. Gera zauważa, że jego dziadek ma zdjęcie z Zoją z college'u, a słysząc, że ona żyje, starzec jest tak szczęśliwy, że wyjmuje laptopa, aby namierzyć jej lokalizację. W międzyczasie więźniowie zostają zabrani do sadu jabłkowego, gdzie Vera ujawnia, że ich prawdziwą karą będzie praca jako niewolnicy. Wkrótce Gera, jego dziadek i Julii również docierają do sadu, ale teren jest chroniony przez barierę.
W tym momencie widzą przybywające wiewiórki i pozwalają im wejść, ponieważ przynoszą więcej niewolników, takich jak Krysa, za planów Very. Krysa okłamuje barona, mówiąc, że cieszy się, że tam jest, ponieważ jest lepiej niż w slumsach. Mówi też, że użycie pojemników na śmieci może być dobrym pomysłem na ucieczkę, a baron mu wierzy, więc ukrywa się w śmieciach. Kiedy wiewiórki odjeżdżają, zatrzymują się na środku drogi, gdy znajdują Gerę udającego pijanego włóczęgę. Natychmiast łapią go i zabierają do Kati, która adoptuje Gerę jako jednego ze swoich niegrzecznych psów. Później Katie zabiera ze sobą wszystkie swoje psy, aby odwiedzić Werę w sadzie, a psy są uwiązane na zewnątrz, podczas gdy kobiety dzielą się obiadem. Gera widzi Radę i daje jej pierścień Luciusa, aby mogła nagrywać zbrodnie, które się tu dzieją. Wieczorem, gdy Vera i Katie bawią się z psami, Rada zakrada się do ich namiotu i próbuje wszystko nagrać. Jednak impreza zostaje przerwana, gdy Julii rozpoznaje Gerę z powodu jego tatuażu. Vera odpycha go z obrzydzeniem, a ruch odsuwa zasłony, odsłaniając również Radę. Strażnicy natychmiast wyprowadzają ich oboje na zewnątrz i zabierają pierścień, tylko po to, by odkryć, że kilka zdjęć z imprezy dotarło do kolonii. Vera nie ma wyboru i musi wrócić, by naprawić szkody. W kolonii Aje pokazuje wyciekłe zdjęcia Very i Claudii innym kobietom, ale przerywa jej Vera, mówiąc, że zdjęcia są fałszywe. Zarówno Vera, jak i Aje zaczynają gryźć jabłko, aby przysiąc, że mówią prawdę, więc Najwyższa Matka postanawia przeprowadzić dochodzenie przed podjęciem jakichkolwiek decyzji. Teraz Vera musi pędzić do swojego biura, aby zniszczyć wszystkie imprezowe rzeczy, które trzyma w ukryciu, ale Najwyższa Matka nadal chce zbadać obszar wokół kolonii. Nie mając innego wyboru, Vera nakazuje spalenie orchidei. Tymczasem kłamstwo Kryzy przypadkowo staje się prawdą, a baronowi udaje się uciec, gdy pracownik zabiera kosze na śmieci do opróżnienia. Wyskakuje z pojemnika i biegnie przez las, gdzie spotyka się z dziadkiem Jerry i Juliusem. W sadzie Zoe zauważa, że Julii jest zainteresowany Radą i przekonuje ją do flirtowania z nim. Julii daje się nabrać i zabiera Radę do swojego namiotu, gdzie informuje ją, że Vera kazała spalić sad. W tym momencie zostaje znokautowany przez Gerę, który w tym samym czasie zostaje znaleziony przez wiewiórki. Gang przygotowuje się do ukarania Jerry i Rady, ale przerywa im przyjazd śmieciarki, z której wyłania się baron z bronią. Zestrzeliwuje wiewiórkę, a pozostali wycofują się ze strachu, dając więźniom szansę na uwolnienie się. Nagle Vera naciska przycisk, a cały orczard spada w wyniku szybkiej eksplozji. Jakiś czas później Vera zostaje wybrana nowym przywódcą kolonii. Podczas ceremonii jej świętowanie zostaje przerwane przez reklamę, która uświadamia jej, że została aresztowana i podłączona do maszyny myślącej. Najwyższa Matka nigdy jej nie ufała i schwytała ją, gdy tylko weszła do biura Very. Przycisk nigdy nie został naciśnięty, więźniowie bezpiecznie uciekli, Elaine została wybrana na nowego przywódcę, a Gera i Rada w końcu po raz pierwszy spędzili razem czas. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.